Cześć! Nazywam się Przemek Modrzewski i zapraszam Cię serdecznie do zapisania się na kurs analityki internetowej z wykorzystaniem Google Analytics cztery. Czego nauczysz się na tym kursie? Podczas ośmiu lekcji w formie wideo przejdziemy razem przez wszystkie najważniejsze aspekty wykorzystania danych z Google Analytics cztery do optymalizacji działań marketingowych, które mają wpływ na wzrost wartości Twojej firmy. Oprócz kwestii strategicznych, takich jak efektywne wykorzystanie danych i wyciąganie z nich odpowiednich wniosków, omówimy także najważniejsze kwestie techniczne dookoła analityki, czyli kwestie implementacji i konfiguracji Google Analytics na naszej stronie internetowej. Wszystko także z wykorzystaniem popularnego narzędzia, jakim jest Google Tag Manager. Zaczynamy od zupełnego początku aż do poziomu średnio zaawansowanego z nastawieniem na praktyczne podejście do kwestii technicznych, danych i raportów, tak aby nasze dane były dla nas w stu procentach jasne i oczywiste. Kurs jest specjalnie przeznaczony dla specjalistów marketingu i właścicieli firm, którzy nie tylko chcą zacząć optymalizować swoje działania biznesowe w oparciu o dane, ale także nauczyć się sprawnie wykorzystywać nową generację Google Analytics, czyli Google Analytics cztery. Oczywiście, jeśli już pracujesz z danymi Google Analytics, także zapraszam Cię do zapisania się na kurs i oswojenia się trochę bardziej z nowym interfejsem i nowymi możliwościami tego narzędzia. Dołożyłem wszelkich starań, aby materiał był tak jak najbardziej przystępny i jasny dla osób, które nie są zawodowymi analita-, analitykami, ale potrzebują danych i zrozumienia zasad anali-, analityki do efektywnego prowadzenia biznesu i marketingu. Zachęcam Cię do zapoznania się z całą dokładną agendą kursu, która znajduje się poniżej tego filmu. Tak więc nie zwlekaj i zarezerwuj swoje miejsce już teraz, zwłaszcza że Twoje ryzyko jest minimalne, bo kurs jest całkowicie darmowy. Mam nadzieję, że do zobaczenia już niedługo na lekcji pierwszej.